Pam, pa, pa, pam, pam, pam.
Pleciuga plecie w necie!
D jak dzwonek.
Chociaż nie jesteśmy w szkole, to bez dzwonka ani rusz. Muszą być aż trzy dzwonki. Pierwszy mówi nam, że już czas skierować się na widownię. Drugi oznacza, że już pora zająć swoje miejsce w fotelu teatralnym. Trzeci dzwonek to sygnał do wygaszania światła na widowni, otwarcia kurtyny i oto przed naszymi oczami otwiera się fantastyczny świat baśni, czarów i niezwykłych emocji.
Dzień dobry! Witają Was aktorzy Teatru Pleciuga
Mariola Fajak-Słomińska
i Janusz Słomiński.
Dzisiaj odkryjemy przed Wami tajemnicę teatru.
D jak dykcja. Dykcja to sposób, w jaki wymawiamy słowa na scenie. Słowa i poszczególne głoski. Aktorzy muszą mieć bardzo dobrą dykcję, żeby być dobrze słyszani, nawet przez tych widzów, którzy siedzą w ostatnim rzędzie. Halo, halo, nic nie słyszę! Nie słyszę nic! Ktoś właśnie ćwiczy dykcję na scenie.
<clears throat> W czasie suszy szosa sucha.
Wilku, wilku!
Tak?
W didaskaliach jest napisane, że masz być śmieszny i groźny jednocześnie.
A co to są didaskalia?
Didaskalia to są uwagi umieszczone w tekście dla aktora o sposobie jego zachowania na scenie.
No ale przecież to się wzajemnie wyklucza. Groźny i śmieszny jednocześnie?
No tak!
Hmm. A, no dobrze, w takim razie spróbuję. <laughs> Łatwo powiedzieć, trudniej wykonać. <clears throat> Wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu. Didaskalia, dykcja, głowa mi pęknie. No, no byłem groźny i jednocześnie śmieszny.
E jak etiuda. Etiuda to ćwiczenie jakiejś niewielkiej scenki, które w trakcie spektaklu może stanowić popis sztuki aktorskiej lub animacyjnej.
Jeżeli jest dobrze wykonana, tak jak w tym przypadku, może zachwycić widzów swoją perfekcją.
E jak emocje. Aktorzy po to grają na scenie, żeby wzbudzać w widzach emocje, czyli uczucia, takie jak wzruszenie, śmiech, obawa o los bohatera, chęć niesienia pomocy, a czasem nawet łzy. Te ze smutku czy wzruszenia, ale i te ze śmiechu.
Jajo. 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 Jajo.
E jak elektroakustyk.
W kabinie elektroakustyka zaczynają się teatralne czary.
Od elektroakustyka zależy, jakie dźwięki pojawią się w przestrzeni scenicznej, jakie światła pomalują horyzont i scenografię, czyli dekoracje, które elementy scenografii zostaną wyeksponowane, a które ukryte w cieniu.
Od świateł i dźwięków w ogromnym stopniu zależy nastrój widzów podczas oglądania poszczególnych scen.
Hm. A.
<laughs>
A kim ty jesteś, panienko?
Ja jestem nie z tej bajki.
Tu, tu, tu.
Bo to nic nie widać, nic nie widać. Mm.
F jak fantazja.
Bez fantazji w teatrze nie da się nic zrobić, bo
Autor sztuki musi mieć fantazję, żeby stworzyć scenariusz.
reżyser musi mieć fantazję, żeby wyobrazić sobie wszystkie sceny i postaci oraz jaka ma być scenografia i muzyka.
Scenograf potrzebuje fantazji, żeby wymyślić, jak mają wyglądać dekoracje, lalki i kostiumy.
Kompozytor używa fantazji, tworząc klimat, czyli nastrój scen przy pomocy melodii i dźwięków.
Aktor uczy się roli, używając fantazji, bo wyobraża sobie, jakie emocje chce wywołać wśród widzów i jaki efekt ostatecznie osiągnąć.
F jak foyer.
F jak foyer.
Jest to hol, czyli inaczej przedsionek teatru.
Tutaj zbiera się publiczność, czekając na pierwszy dzwonek przed wejściem na widownię.
Tu jest szatnia, gdzie zostawiamy płaszcze i kurtki, żeby nie trzymać ich na kolanach. Jest także kawiarnia, gdzie możemy kupić lody, a dorośli kawę podczas antraktu.
A czasem już tutaj zaczynają się czary.
<laughs> F jak forma. Teatr lalek jest często nazywany teatrem ożywionej formy, a to dlatego, że postacią w przedstawieniu nie musi być człowiek, nie musi być nawet zwierzątko.
Bohaterem może być także przedmiot, taki jak czajnik, szafka czy kapeć, a nawet kawałek papieru czy materiału.
Forma to może być aktor. Na przykład ja jestem teraz Frania, a to ta lalka to też może być Frania, ale nie tylko ona. To także może być Frania. Dzień dobry, to ja, Frania. Żegnamy się z wami i zapraszamy do Teatru Pleciuga.
Na kolejne litery alfabetu.
A żegnają się z wami Ala
I Ela,
oraz aktorzy Pleciugi Janusz Słomiński
i Mariola Fajak-Słowińska.
Pa, pa!
Cześć, mam na imię Karolina i dzisiaj zapraszam Was do warsztatów z formy teatralnej. Tak jak słyszeliście na poprzednich spotkaniach z aktorami, lalką teatralną może być każdy przedmiot, który odpowiednio animujemy. My dzisiaj, skoro zajmujemy się formą, wybraliśmy cztery przedmioty. Wybraliśmy przedmioty na F. Fikus, filiżanka, folia i fartuch. Zrobimy to za pomocą naklejeniu, naklejenia małych oczek. Dzięki temu nadamy charakter naszym przedmiotom. Wycinam owale. Możecie użyć folii samoprzylepnej z bloku albo kupić arkusze folii samoprzylepnej w sklepie plastycznym. Przypuśćmy, że nasz fartuch będzie rozgniewany. Musimy zrobić takie oczka, które będą rozgniewane. To będzie bardzo proste działanie, dzięki któremu proste przedmioty staną się postaciami. Poszukajcie w domu innych przedmiotów, któremu, którym możecie nakleić oczy tak, żeby znaleźć twarze, buźki. Ciach. Może też brwi? Rozgniewany fartuch? Teraz fikus. Może uruchomimy naszą fantazję i sprawimy, że to będzie fryzura naszej postaci. Tutaj musimy wtedy nakleić oczy. Nasz fikus będzie mm, rozmarzony. Naklejamy źrenicę w tym miejscu. Żeby był rozmarzony, jego brwi może będą skierowane ku górze. Fikus z fryzurką? Może nasza filiżanka będzie uśmiechnięta i zawadiacka. Też wycinamy oczka. Uchwyt będzie noskiem.
Kolejna postać. Z folii spróbujmy zrobić meduzę. Nakleję oczy w tym miejscu. Jak nią animować? Pływająca meduza? Poszukajcie więcej przedmiotów w domu, którym możecie e, nadać charakter, nakleić buźki. Miłej zabawy!